Hej, tutaj Dealer, witam was w pierwszym odcinku z jedzenia różnych rzeczy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I tak, dzisiaj będziemy testować, uwaga, uwaga, kanapkę z pastą tuńczykową i pastą łososiową, ułożone, proszę bardzo, w chujowy sposób. Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, dobra, tobie podziękujemy. Chciałbym was zaprosić, ponieważ jest to odcinek, odcinek sponsorowany od jogurtu nazwanego Pierdol. Nowy jogurt prosto od twojej starej. Naprawdę świetnie. A więc tak. Papa. A więc tak. Zrobimy... Ym, dobra, będziemy testować to, jak to smakuje. Panie dealerze, który montuje moje filmy, proszę o dodanie jakiejś fajnej muzyczki. Fajna muzyczka to zawsze coś i testujemy. Pasta tuńczykowa. Mm. Wiecie, jak bardzo lubię pastę tuńczykową, to ta jest chujowa. Dobra, sprawdźmy pastę łososiową. To wygląda lepiej. Dodatkowo posmarowane masłem. No, to próbuję. Mm. Kurwa, dopierdoliłem kartkę. Nieważne. W każdym razie łosoś wygrywa mistrzostwo. Nie mam na co marudzić. Pamiętajcie, na tym kończy się dzisiejszy test, ale pamiętajcie, odcinek sponsorowany przez jogurt nazwany Pierdol, nowy jogurt od twojej starej. Pamiętajcie, żeby do nich wpaść i zjeść, bardzo, bardzo pyszny. No i co? Pamiętajcie, obie pasty są dobre, ale od tej firmy tylko łososiowa, tuńczykowa. Jeszcze jest pasta oliwkowa, ale to nie jest dobra. No, elo.